Paweł, cześć! Co tam u ciebie? Widziałem, że znowu trenowałeś z Johnem.
Kuba. Tak znowu Johnny. Jest no cóż, Johnny.
He, rozumiem. Zawsze coś wymyśla, żeby nas zmęczyć. Ale powiedz, jak idzie z twoimi technikami?
Powoli, ale systematycznie. Udało mi się w końcu opanować kilka nowych technik z zakresu Shinigami.
Dobra. Wow, to świetne. A ja nadal walczę z kontrolą przepływu energii. Czasami czuję się, jakby miał wybuchnąć.
Kuba, musisz się skupić. Kontrolowanie przepływu energii jest kluczowe. Nie możesz pozwolić, żeby cię to przerosło.
Wiem, wiem, próbuję. A co z tobą? Jak się czujesz po ostatniej misji?
Dobrze, chociaż było blisko.
O nie, Paweł. Jesteśmy razem w tym. Zawsze możesz na mnie liczyć.
Wiem, dzięki, Kuba.
Nie ma sprawy. A teraz, co powiesz na trochę ramenu? Moja stawka.
Okej.
Dobra, to chodźmy po ten ramen.
No.
Dobrze, moi drodzy, gotowi na kolejną przygodę? Tym razem czeka was coś naprawdę interesującego.
Mam nadzieję, że tym razem nie będzie to nic zbyt ekstremalnego.
Hej, ekstremalne? Uwielbiam ekstremalne.
No dobrze, dobrze. Tym razem musimy zmierzyć się z potężną klątwą, która ut- ukrywa się w opuszczonym szpitalu. Mówią, że jest tam coś naprawdę przerażającego.
Opuszczony szpital? Brzmi niepokojąco.
Ale ekscytująco! Zawsze chciałem zbadać opuszczony szpital.
Zobaczymy, jak długo będziecie podzielać ten entuzjazm, gdy spotkacie się z tym, co tam mieszka.
Ucieczka!
Czekać!
A...
O, Kuba, Paweł, stójcie! Nieźle sobie poradziliście, gratuluję. A teraz czas na waszą zasłu- zasłużoną nagrodę. Lody!
Lody!
Lody brzmią wspaniale.
Tak jest! Jo, chodźcie.
Woo! Dobra. O mój Boże. Gdzie, gdzie idziemy na te lody?
No do sklepu, małe smrody. Tylko czek... <laughs> Czekaj chwilę.
To ja poproszę czekoladowego.
Paweł. No dobra, to sobie wybierzcie, nie ma nikogo w sklepie, to zapłacimy i skasujemy tam te lody.
Biorę pistacjo ostrego.
No dobrze, dobrze.
Czekaj. Nie było czekoladowego, ale przynajmniej sobie tofi wziąłem.
Dobra, mam truskawkowego, którego chciałem, to...
Czekaj, wyrzucę opakowanie do śmieci.
Dobra. To tak, dzieciaki. W, za, w nagrodę za, z, z lodami również was zabieram na koncert mój. Chodźcie tu, wejdźcie.
Jej! Koncert!
Chodźcie. Usiądę, fuck. Usiądę na pianinku, zagram wam coś. Yy...
Ej, niby taki stary, jednak jary.
Mhm.
Ty powiedziałeś?
Może nie ma fujary.
Nic, nie, ja nic nie mówiłem.
Co ty? Prze, prze, przepraszam, Paweł, co ty powiedziałeś?
A to Kuba, <laughs> to Kuba. Ej, to Kuba powiedział pierwszy, że niby taki stary, ale jary.
Dobrze, dobrze, zagram wam coś jeszcze.
Znasz to?
Aleluja, aleluja.
A żeś zrobił? Chyba za bardzo skupiony w klawiszach jest. Brawo!
Chodź tutaj.
Brawo!
Chodź tutaj teraz.
A! Dobrze, dzieci, chodźcie.
Czekaj, pianę, ja też chcę zagrać.
Idziemy!
Do okna życia idziemy.
Idziemy!
Idę was oddać do okna życia, kurde. Może jeszcze nie jesteście jacy cesarzy.
Nie, Johnny! Proszę poczekać.
Tak? Paweł znowu psa przyzwał.
A!
Paweł, co ty odwalasz?
No. Nie.
Dobrze!
Do spania.
Dobrze ci tak. <laughs>
Dobrze. Nie przyzywaj więcej psa, bo trochę będzie ciężko z nim walczyć dalej. Trochę mnie już wyczerpaliście w tym.
Berek! Ała, dobra, dobra, dobra.
Berek.
Dobrze. Chodźmy, musimy o czymś pogadać.
Ła, ciebie zaraz walnę.
Dawajcie za mną.
Tak po drodze, tak wolno?
Tak.
No dobra. A gdzie idziemy?
Trochę wam się przyda pobiegania. Dzieci, czas się zbierać, muszę do domu jechać, chodźcie. Odprowadzicie mnie na pociąg.
No. No dobrze.
Hmm.
Ale biegać nie umiem.
Chodźcie za mną, pobiegę. To nic tam.
E, Bambik z ciebie, biegać nie umiesz. Ha.
Niepełnosprawny.
Ła!
<laughs> Nie wyzywaj niepełnosprawnych kolegów, Kuba.
<laughs>
Chodźcie, chodźcie, poczekamy na pociąg. Mm.
Jo, ty.
O! Ła!
Patrz.
Jesteś?
Grzegorz Braun.
Ła! O ty kurde.
Ty, Kuba, co ty walasz? Skumulenie odwróconej energii, czerwony!
O ty staruchu jeden.
Dobra, dawaj tu, kurde, młodziak.
Stary, ale jary. Zapraszam do walki. Ła!
Dobra, tam.
Kurde.
Nie musisz się aż tak przechwalać.
Jesteś silniejszy niż ostatnio.
Ostatnio nie widziałem cię. A jak uważasz?
E, skleroza.
Czerwony!
A! O ty kurde.
Dobra, jeszcze cię tu ściągnę.
Au! Ała!
Dobra.
A masz!
No i tam nie możesz w takim stanie wygrać. Nie masz szans.
Jestem! Rozwalę cię!
Kim jesteś? Nie słyszałem. Ale jak uważasz?
Ała!
Dobra, odwrócony czerwony.
A!
Dobra, o.
Jeszcze się spotkamy. Oj Boże, co się stało?
Kuba!
O, co?
Co ty odpierdoliłeś? Sukuna cię przejął.
Jaka suka?
Kurde. Sukuna.
A.
Zjadłeś paluszek przecież sześć miesięcy temu.
No, może.
Obudź się w końcu.
No.
Przejął cię i zaatakował nas. Szczególnie Pawła. Ochroniłem go oczywiście, bo jestem dobry, wiesz, najsilniejszy ever, tak, oczywiście, cool. Jestem twoim nauczycielem, tak.
Eee. I tak.
I znokautowałem go i chyba przywrócił ci kontrolę. Chyba nie wiedział, że tam byłem obok.
Chyba nie.
No. Jak się czujesz? Głowa cię boli, coś takiego, ręce, nogi.
Wszystko mnie boli. Czuję się, jakbym dostał jakąś kulką.
No dostałeś dwoma Reversa Redami.
The city train has arrived on platform one.
O, mój pociąg.
Okej. No. No i po senseju.
Ech, jakim po sensaju przecież tu stoję.
Dobra.
<laughs>
Trzeba czekać na tego Pawła. Czekam tu i czekam. O, idziesz w końcu. Siema, byku.
Siema. Nie chcesz może iść na kręgle?
Na kręgle? Jasne. Dawaj, prowadź.
Chodź za mną.
Idę. To gdzie są te kręgle?
No, chodź za mną.
Patrz, tutaj.
O, rzeczywiście. Chyba musi być nowa ta kręgielnia, bo nigdy więcej... Nigdy więcej, tak.
O.
Nigdy więcej nie widziałem.
Gdzieś już pierwsza osoba jest.
O, dzień dobry.
Do widzenia.
E, my tylko na godzinkę. Dobra. Gdzie są pule do kręgli?
Czekaj, ja pójdę po psy.
Hmm. Ała! Paweł!
Ej!
Paweł, pomóż mi!
Czekaj! Już! Stój!
Ach. Nie masz z nami szans. Ła! Ze mną walczysz.
Odejdź! Odejdź!
Ła! Paweł, musisz mi pomóc. Masz! Ała!
Uważaj, nie spadnij! Weź ją, żeby spadła w otchłań. Jest.
Udało nam się. Strika mam.
Kurde. A!
Tam się nie wchodzi jak coś.
Dobra, patrz to.
E, tam nie jest tylko dla personelu.
Gdzie?
Tam, gdzie właśnie jesteś. E!
Cześć, T P świeżaki! Pociąg by się wykoleił.
A to nie było tak, że...
Bardzo śmie... Czekaj, czekaj. Kopelat, mistrzu. I tak, tak się...
Mamę ci robiłem ostatnio. Znaczy, co?
Co?
Nie. Wlazła baba do pociągu i się pociąg wykoleił. Stół się złamał.
Bra.
Które przeżyłem tylko dzięki nieskończoności.
Jakiej nieskończoności?
Twoja mama mieszka w Zamości. Nie pytaj nawet.
W ogóle patrz.
Yy... <laughs> To tak, ja będę gdzieś na mieście, jak chcecie, to mnie znajdziecie. Tak, nara.
Ale mistrzu, poczekaj, mistrzu!
Co chcesz?
Toczyliśmy walkę z taką psychopatką.
Zatrudniłem...
Uuu. Kurde, dobrze.
W ogóle...
A wygraliście przynajmniej?
Pa...
No, chyba tu stoję, no to...
Tak.
Nie wiem, no masz plamy krwi na sobie.
W ogóle zatrudniłem cztery
Gdzie?
No kurde, tu, tu
zwierzęta.
Ła!
i tu. Ała!
Oj.
Nie wolno tak. No, no, no.
No patrz, cztery zwierzęta zatrudniłem. O.
Eee.
Drugie.
A!
Trzecie. No i czwarte.
E.
Mówiłem ci, nie bierz psów z ulicy.
E.
A.
Już wszystko dobrze, nie musisz, nie musisz się bać.
Ale pan dobry jest.
Ja wiem, nie musisz mi tego mówić. Dobra, idę na miasto, znajdziecie mnie, kiedy będziecie chcieli.
Dobrze. Do, do zobaczenia.
Tak.
Żeś to rozpierdzielił. Bierz kapcie, idziemy.
Ty pisz. Dobra. Nie wiem, chodź do jakiegoś sklepu ze słodyczami czy coś. No tu jest jakiś.
No, Hyundai Fries.
<laughs> Tak. E,
Czekolada, potrójna czekolada, potrójna czekolada.
e, e. Hmm. I patrz, kierow kierownik. A nie, to pracownik miesiąca. No, prawie. Bierz cukierki, jakie chcesz na mój koszt.
No. Ej, bo ja oglądałem ostatnio Minecrafta i za obrazami kryją się fajne rzeczy.
Hmm.
Mm.
Masz szczęście, że tu nie ma kamer. E. Okej. Zapłacę tylko i możemy iść.
W ogóle to jest taki fajny sklep z hot dogami. Chodź.
Dogami.
No.
Source Way. A można to...
I patrz.
Czemu tu nigdy nikogo nie ma?
No właśnie.
Co to za wielka tłuczka?
Właśnie.
Czemu ty rozwalasz miasto? What the fuck?
No i tak tutaj nikt nie mieszka.
Hmm.
Oprócz nas.
Nie. Dobra.
No i ta głupia baba Leona.
No dobra. Zbijam się do chałupy. Nara.
Czekaj, ja jeszcze idę sobie ciuchy kupić.
Dobra, pa.